To do things the hard way.
Chyba ocaliliśmy naukowca.
I don't know who you are or what you're doing here, but thank you. They were going to...
Save it. There's a weaponized EMP slung up 100 yards from here. It's going to be activated tonight. Tell me how to stop it.
You can't. There's two generators on site. When they're activated, they'll juice the EMP, and then it'll discharge.
What's the catch?
If you take out one generator, the other one automatically flashes. Each of them alone is enough to trigger the pulse.
So I need to hit both at the same time.
Yes. Or else it goes off. Are you with a friend? Otherwise, there's no way.
There's always a way. Now you better go. Things are going to get ugly around here.
Sam się rozdwoi niczym Chuck Norris i będzie biegł w lewo i w prawo.
It's going to get ugly everywhere.
Naraz. Znajdź generator. O, schowek na broń, super. Przyda się uzupełnienie amunicji. Może mamy już ten... Nie, jeszcze nie mamy tego karabinu. Przydałby się ten najsilniejszy karabinek. Musimy iść tędy. No, pobiegniemy, skoro mamy się śpieszyć. Na górę sam.
Right about then, things started getting complicated. For some reason, Sarah was suspicious, but I'd managed to talk her into climbing into the chopper and had gone airborne to rendezvous with Sam. But there were too many moving parts for things to go smoothly, and Sam didn't know what he was really up against. Tagging the generators that fed the EMP so I could take them out from the air, that was the least of it.
Oni się tu tak przygotowali jak na wojnę. Okej. Już więcej ich nastawić nie mogli. Dobra. Przygotujcie się w takim razie na ostrą rozróbę.
Nothing unusual to report. It won't end like getting through here.
Enjoy the flight.
No contact. Repeat, no contact. If Fisher's here, we can't let him fuck with our EMP.
Don't let Fisher get through the doors!
Stay alert. He's gonna turn up sooner or later.
Die, Fisher!
Dobra.
It's the end, Fisher! This is where you die!
Move in! I'll provide support! I'm closing in on the target!
Don't give him any room to maneuver.
Damn it.
It's the end, Fisher! You're over!
Go!
No, kolejny, kolejny, kolejny. Ginąć.
Go time! Move it!
It's the end, Fisher! You're over!
Zabij go, Fisher. Jeszcze ktoś? Boże, całe stado. Wow. Dobra, tam się ciśnie granat.
That's over, Fisher! Not this time!
No i na tym byśmy skończyli. Jeszcze dalej? A, bo tam jest komputer, dobra. No, to powinno załatwić sprawę. M500, nie. Weźmy, zostaniemy przy pistolecie. Mhm, tutaj czysto. Udaj się do generatorów, aby wysłać współrzędne. No pewnie z samolotu zniszczą.
Vic, I've got bad news.
And water remains wet. What do you got?
Cóż za odpowiedź.
There are two generators powering the EMP. I need to take both out simultaneously, and I'm all out of C4.
Mark the GPS coordinates for me. I'll see what I can do when I get there.
Roger that.
Zobaczmy, co możemy wykorzystać.
God damn it! Damn! Stack up! We're going! I need a sit rep, damn it!
Dobra, podejdźcie tu. Właśnie, właśnie, właśnie.
Where's the hostile? Move it! Go! I got the
Oh, there's Fisher! We're going in after him! Get ready!
Move! Move!
No, podejdźcie, podejdźcie. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze troszkę i już.
I do not have a visual on the contact. Fisher!
Dobra. Kolejna czysta akcja. Wiecie co, im dłużej w tą grę gram, to ciche zabijanie mi się coraz bardziej podoba. Tu nikogo nie ma. Nastawimy współrzędne.
Na pewno z samolotów to zniszczą, wiecie, rakietami.
Time to move.
Dobra, gdzie teraz? Trzeba drugi.
Don't give him any room to maneuver.
Wow.
Can't engage the contact. No vision. Contact spotted.
O Boże. Strasznie wytrzymali są. Biję w nich z tego pistoletu i niewiele im robię. Jeszcze po głowie. O matko, nie no. Kurde. Taka ładna akcja była. No będziemy musieli to wszystko powtórzyć, wiecie?
Holy cow! Form up! We're moving in! Going in! Stand by! Move! Go! I'm throwing a frag! Christ! Subject in sight!
No, <laughs> matko. Dobra. Chyba trochę nam to zajmie. Nie wiem, czemu gra się nie zapisała po podłożeniu ładunku. To było głupie. Mogliśmy wtedy czysto już przejść dalej. Tak musimy powtarzać całą tą trudną sekwencję. Co, może uda się ich minąć w ogóle? Albo chociaż z karabinu załatwimy jednego. Nie, to się nie uda tak. Dobra.
Jesus!
Hostile is nearby.
Trzeba jeszcze jednego załatwić, tak?
Let's go! Whoa!
I think I got him.
Hostile spotted!
He's over there. Get ready to move.
Popping a 67!
We're going in. Assault formation.
Sam, sam, no.
Going in after.
Cholera, przewrót sam. O rany. Wiecie co, ja chyba to wytnę. Bo to idzie za długo. Cały part chyba będę na to składać, tą jedną sekwencję. Że też mi nie zapisał wtedy, no.
Holy shit! Assault formation, we're going in! Subject spotted! Stack up and get ready to move!
No, podejdźcie.
Fisher, move! Cover me!
Dobra, zabij ich szybko, sam, szybko. Całe szczęście. Dobra, udało się.
Sorry to interrupt.
No, teraz będziemy musieli uważać na tych przyjemniaczków, co się pojawią. Albo tam była jakaś pułapka, która nam się odpaliła.